Nawet się nie pogryźliśmy, talerze nie latały, bo nie mieliśmy. Byłem królem Rumunów. A co byś zmieniła w naszej wycieczce, żeby tak doradzić widzom? Co mogą zrobić lepiej? Jesteśmy już w Polsce, jesteśmy w pociągu. Wczoraj nie udało się za dużo nagrać, bo byliśmy w Paryżu i jakoś, nie wiem, już byliśmy po prostu wycieńczeni. Dzisiaj to dopiero teraz jest kiedy, bo jak wysiedliśmy w Polsce, to szybko wzięliśmy Ubera. To mamy fajne humory, mimo że to jest koniec już naszej podróży, bo będziemy mogli zjeść sobie rosołek, jakieś takie normalne rzeczy. I ogólnie ja uważam, że cała wycieczka była udana. Nawet się nie pogryźliśmy, talerze nie latały, bo nie mieliśmy. Według mnie było spoko, ale teraz się moi towarzysze jeszcze wypowiedzą.
<laughs> No ja jestem ogólnie bardzo zadowolona z wycieczki i w sumie się mega cieszyłam, że to już jest koniec. Jakby to znaczy to w sumie zabrzmi dziwnie, ale uważam, że było tak jakby idealna ilość dni.
<laughs>
Nawet jakby było trochę krócej, takie 2 tygodnie też byłoby okej. Ale jakby mega się cieszyłam, że właśnie wracamy do Polski, że będę mogła normalnie jakby jeść i wrócić do takiej swojej rutyny, bo już jakby to życie teraz te kilka tygodni jednak było no jednak dosyć ciężkie, w sensie tak jakby no za dużo się działo po prostu, bardzo to intensywnie i mi się też jednak na dłuższą metę no ciężko byłoby tak normalnie funkcjonować, więc ogólnie było super i no taka w sumie przygoda życia, więc jak dla mnie no mega wspomnienia będą na pewno. Może nie było tak zbytnio prywatności i jednak ta wycieczka była dosyć taka intensywna, że cały czas jakby była zmiana lokacji i mi się też to też bardzo męczyło. Chłopaki też musieli dużo jakby prowadzić, więc myślę, że też tak wpłynęło, że po prostu no, byliśmy tacy mega zmęczeni. Na przykład gdzieś do Stanów, no to na przykład na 2 tygodnie to chce się wykorzystać każdy dzień, więc w sumie no nie wiem sama, co jest lepsze. Może lepsze faktycznie takie intensywne, bo no nie, no tak mi się wydaje, że chyba tak czy tak no nic bym raczej nie zmieniała, no bo jednak mniej zapłaciliśmy, że byliśmy we trójkę.
Żebym nic nie zmienił, no bo chcieliśmy to zrobić po taniości i zrobiliśmy to fenomenalnie, także jeśli chcecie zrobić tanio, to nie wiem, czy można było to dużo lepiej zrobić, szczerze mówiąc.
No. No.
No, można było na pewno w Nowym Jorku raz przycebulaczyć i nie brać Ubera, tylko metro, ale jeszcze nie wiedzieliśmy, jak to działa.
Tak.
W szczególności, że kiedyś my byliśmy w Stambule i tam z metrem tak się nadenerwowaliśmy, że nam, nie wiem, nie przyszło do głowy może. Co jeszcze mogliśmy taniej zrobić? No naprawdę niewiele rzeczy.
Dopiero później odkryliśmy, że można na przykład w takim taco zjeść, czy ogólnie w jakiejś restauracji taniej niż kupując jakby zakupy. Bo no to naprawdę wychodziło sporo to na wtedy.
No. Jak się kupuje jedzenie, powiedzmy w supermarkecie samemu przyrządza, to nawet się więcej siły ma, żeby coś zrobić.
Tak. Mhm.
Bo czasem już po kolejnym dniu fast foodzie, kolejny i kolejny raz, to już naprawdę się nie chce.
Nie opłaca się w Stanach gotować, bo wam wyjdzie to drożej, ale z drugiej strony to nie da się 2 tygodnie chyba jechać na fast foodach, bo już naprawdę samopoczucie jest słabe.
Więc to jest w sumie coś za coś. Jak ktoś ma jakieś alergie, w ogóle ma jakieś problemy żołądkowe, no to to już tym bardziej, no to może by wyszło to taniej, ale co, wrócicie do Polski, będziecie musieli się leczyć może nawet, więc
Ciężko w ogóle powiedzieć, co tu zrobić i komu co doradzić, no bo jak ktoś jest jakimś takim kozakiem, który może spać 3 godziny, a są tacy ludzie, no to im
Tak. No.
mało jest takich, ale fakt.
naprawdę mało, ale ja znam personalnie takich ludzi, to oni mogą, myślę, że jeść fast foody, spać po 2 godziny i dla nich to nie jest problem.
No. Coś byś, Radek, zmienił w naszej podróży?
Nie wiem, czy na Nowy Jork też nie byłoby opłacalne wziąć auta. Nie mam pojęcia, ciężko powiedzieć, tylko z parkingami ciężko.
Może.
Tylko znowu z drugiej strony czasowo to wychodzi średnio, no bo byśmy się ustali w korkach. No jak samo to, że jechaliśmy z lotniska na naszą kwaterę godzinę 20 minut czy godzinę 25 minut, a to było 9 mil, czyli jakieś, nie wiem, 16 kilometrów?
Mhm. Z naszego mieszkania jechaliśmy do muzeum, to zapłaciliśmy bardzo mało, a jednak oszczędziliśmy dużo, bo byśmy szli tam ponad godzinę, a mieliśmy wtedy bagaże, więc to było mega komfortowe, no nie?
No.
Że było to metro i później jakby ten dojazd do lotniska też nam wyszedł mega tanio, więc to też było super.
Nie, naprawdę, no bo to by nam wyszło, nie wiem, 3 albo 4 razy taniej generalnie.
Tak, coś takiego, no.
Jeżdżenie przez metro. Wiadomo, że to trwało 2 godziny czy coś takiego, no ale znowu Uber też by trwał godzinę zasadniczo, więc tylko godzinę straty.
Tak. No. Nie, w sumie tak podsumowując, to ja uważam, że wyszło tak dobrze i tak w sumie jakby na przykład ten nasz plan nie był jakiś taki mega dokładny.
No.
Dużo na przykład teraz atrakcji szukaliśmy po drodze i tak moim zdaniem to wszystko tak ładnie, sprawnie poszło, tak szczerze mówiąc, bo
Tak. Jeszcze w Ameryce jest taki problem, że tam nie wszędzie wejdziecie, bo są jakieś loterie, no to dla mnie jest dziwne, bo w Polsce no jak zapłacicie, to normalnie, a tam za loterię musicie zapłacić dopiero wtedy.
Tak.
Więc z jednej strony planujecie jakąś atrakcję zrobić, a później się okazuje, że nagle musicie coś na szybko innego wymyślić, bo jakby ta atrakcja wam odpada, bo nie dostaliście losu na loterii.
Mhm. No i tak było słabe, bo na przykład w Arizonie właśnie mieliśmy taki jeden spokojniejszy dzień i mieliśmy zobaczyć The Wave, ale właśnie tam była loteria na przykład, no nie? I tak samo to Antelope Canyon też była loteria. I jakby dwie atrakcje nam totalnie jakby no odpadły.
No i super atrakcja chyba w Zionie to było Angels Landing i też nam odpadło.
Tak. Tak. I to też odpadło. Znaczy w sumie jakby braliśmy tam udział w tej loterii.
To nawet nie było planowane chyba, ale no chcieliśmy zrobić.
Tak. No ale tak czy tak. No ale właśnie najbardziej chyba ta Arizona mi najbardziej było szkoda, no bo jednak to było takie już planowane typowo, że chcieliśmy tam jechać i w sumie później tak ten dzień był, no był okej, ale jednak były takie mniejsze atrakcje, to nie było nic takiego specjalnego.
To raz byliśmy minutę na jednej atrakcji, drugi raz byliśmy 10 i trzeci raz też chwilę.
Tak. Właśnie. No.
Co do tych atrakcji, że musicie bardzo dobrze czytać o wszystkim, bo nawet chyba na Antelope było tak, że szlak był łatwy, jako łatwy, ale trzeba mieć albo pozwolenie, albo z guide'em to zrobić.
Mhm.
To nie jest tak, że ten szlak musi być jakiś zaawansowany i wtedy nie wejdziecie, ale to może być prosty szlak i nadal nie wejdziecie. Bez pozwolenia, albo bez jakiejś loterii, albo bez tak jak przewodnika, którego wcześniej zabukujecie. Sprawdzić, czy tam nie trzeba mieć jakiegoś papierka, czy czegokolwiek. No bo później się plany sypie po prostu. Nam w ciągu jednego dnia tak jakby dwie atrakcje poszły, a chyba mieliśmy dwie tylko zrobić, no nie?
Tak.
Rano się dowiedzieliśmy, że cały dzień musimy zmienić totalnie, bo nie mamy pozwolenia na nic.
Teoretycznie moglibyśmy to sprawdzić wcześniej, każdą atrakcję, ale jednak w sumie było ich sporo i myślę też, że to też by zajęło dużo czasu, żeby to tak dokładnie jakby wszystkie trasy i tak dalej. A my po prostu chcieliśmy tylko wiedzieć, gdzie jedziemy i tyle. No to też jest nasz jakby trochę błąd, ale no trudno. Człowiek się uczy.
No, ale natomiast bardzo dobrze zrobiliśmy całe planowanie hoteli.
Hotele były świetne.
Hotele były idealnie zaplanowane. Znaczy wiadomo, że pewnie dałoby się lepiej, ale po dużo wyższej cenie. Ale przy zachowaniu najniższej ceny, sensownej ceny naprawdę było dobrze. Bo tak naprawdę nie musieliśmy nadrabiać specjalnie kilometrów i było to naprawdę nieźle zaplanowane. Także hotele, wydaje mi się, że to jest najważniejsze, no bo to jest jakby największa część.
Maksymalnie było 7.
7 godzin.
To jest dużo, ale nie było tragedii, no nie? Tak szczerze.
No jak jeden kierowca miałby się męczyć, no to średnio.
Ale jakby czasami 3,
Dwóch kierowców to czasami trzech.
Nawet czterech.
4,
Nawet, no ale to czterech to raz było w jeden dzień, ale jednak
raz.
Ale było.
było. Także naprawdę wtedy dobrze.
A w ogóle, no co do tych hoteli, to w ten dzień, co nam się te dwie atrakcje wysypało, to nasz hotel był jedną milę od dwóch tych tak jakby atrakcji oddalony. <laughs> I akurat wtedy <laughs> tych dwóch atrakcji nie zrobiliśmy w ogóle. Ale tak to wszystko mieliśmy, każdy hotel był po drodze. No nie wiem, może tam z 5 mili odjechaliśmy kiedyś, że nie było po drodze, ale naprawdę da się tak zaplanować, że jest super. I to nawet nie o to chodzi, że my braliśmy jakieś drogie hotele, bo wszystko było najtańsze, a i tak można było wszystko po drodze fajnie zaplanować.
Ale też patrzyliśmy zawsze na lokacje. Patrzyliśmy, żeby na przykład było bezpiecznie. Jak na przykład tak, w Nowym Jorku i San Francisco jednak pamiętam, że patrzyliśmy w tych dużych miastach, żeby jednak była taka fajna lokalizacja i dobrze, że to zrobiliśmy, bo później jak się dowiedzieliśmy, że z San Francisco jednak kradną te samochody i tak dalej, no to cieszyliśmy się, że jednak ten nasz hotel był taki no okej.
Szczególnie w Nowym Jorku.
Więc no wiadomo, cena ceną, ale jednak żeby ta lokalizacja była jednak dobra, to jest istotne. No, tego się nauczyliśmy po Turcji. <laughs>
Ale wszystkiego się zaplanować nie da.
Mamy taki styl, że nie planujemy, co my będziemy przez cały dzień robić, tak jakby co do minuty, bo ja na przykład nie lubię w ogóle spędzać czasu na planowaniu, ja wolę to zrobić. Dla mnie planowanie to jest takie, żeby był zarys. A jak na przykład wolicie wszystko sobie zaplanować, no to wam ponad miesiąc nawet zejdzie na planowaniu tego, a my zrobiliśmy to w 3-4 dni, więc naprawdę spoko wyszło. To jest ostatni dzień naszego vlogu, także dziękujemy za uwagę. Do zobaczonka, obserwujcie i elo.